Teraz należysz do mnie.
Lockdown!
Autoboty, Decepticony, jak małe dzieci, które wiecznie się biją i robią kosmiczny bałagan. A ja muszę to wszystko sprzątać. Mogę darować ci życie, jeśli mi powiesz, gdzie jest Optimus Prime.
Nigdy.
Mm, nigdy jest dziś. Ostrzegam, panie Attinger z planety Ziemia. Sojusz to forma umowy. A umowy i ludzie mają datę ważności.
Mamy tu takie powiedzenie. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem.
Ja też mam powiedzenie. Mam to gdzieś.
Co właściwie zaszło w Meksyku? Myślałem, że go trafiłeś.
Nawet trzy razy i to śmiertelnie, ale twoi ludzie pozwolili mu uciec. Obiecałeś mi dane wywiadowcze. Czyżbyś zamierzał mnie zawieść?
Cały czas się zastanawiam, co z tego masz? Dla kogo pracujesz?
Przemierzyłem już tyle galaktyk i wszystkie gatunki są takie same. Wszyscy myślicie, że wszechświat kręci się wokół was. Nawet nie wiesz, jak się mylicie. Prawie mi ciebie żal, Prime. Związałeś się z tymi ludźmi. Problem z poświęcaniem się dla idei jest taki, że idea zawsze cię zdradzi.
Kto cię tu przysłał?
Jak myślisz, skąd się wziąłeś? Hm? Urodziłeś się? Nie. Zbudowano cię. A twoi stwórcy chcą cię z powrotem. Wszyscy dla kogoś pracujemy. Poznajesz wasze święte Temenos, Prime? Zbezcześciłeś je. Dołączysz do reszty tych zbuntowanych ścierw. Trzymam tu najrzadsze okazy, najgorszych z najgorszych. Zajęło mi to stulecia, ale zebrałem już wszystkie pionki. Oprócz ciebie.
Stwórcy mają ochotę na nową partię szachów.
Nie będę niczyją zabawką.
Gatunki mieszają się między sobą. Naruszają kosmiczną równowagę. Stwórcom to się nie podoba. Zbudowali cię w jednym celu, żebyś im służył. Wolałeś ocalić ludzi niż ocalić samego siebie. Przynosisz hańbę naszej rasie.